Śmierć. Czytamy, że grób Pana Jezusa znajdował się w ogrodzie. Ale również w ogrodzie rozpoczęło się życie. To jest niesamowite, bo Pan Bóg pokazuje, że na śmierci się nie kończy, że to jest jedynie przejście z naszego życia tutaj na spotkanie wieczności w niebie. Czyli pokazuje, że przez śmierć rodzimy się do życia wieczności, że to jest etap, przez który każdy musi przejść. I pokazuje, że jako kochający ojciec na nas czeka, a kochającemu ojcu zależy na swoich dzieciach i zależy na tobie. Więc nie bój się, zaufaj Panu. On na ciebie czeka, On cię kocha. I to widzimy podczas adoracji w tym małym chlebie, jakim jest hostia, że On nas słucha, On czeka, ale przede wszystkim nas kocha. Nie bój się. Może twoje życie nie wygląda teraz idealnie, może się boisz śmierci, ale wiedz jedno, że z Bogiem możesz wszystko i nawet śmierć nie będzie straszna.